Blizzard znowu strzela sobie w kolano. Diablo 4 z opóźnieniem nowych rozgrywek rankingowych. Zobaczymy, o co chodzi. Co tutaj napisali redaktorzy z gram.pl. Deweloperzy poinformowali o kolejnym opóźnieniu debiutu nowych rozgrywek rankingowych, co oczywiście nie spodobało się graczom. No wiadomo. Rod Ferguson, czyli taki powiedzmy szef Diablo, poinformował za pośrednictwem oczywiście swoich social media, że 13 lutego mają pojawić się rozgrywki rankingowe w Diablo 4. No i oczywiście wiadomo, jest to fajna sprawa, bardzo dużo osób czeka na taki po prostu tryb. No i niestety, ale już się z tego wycofali. Około tygodnia przed publikacją tego trybu. Rod Ferguson na swoim Xie czy Twitterze napisał taką oto wiadomość, którą teraz widzicie na ekranie. Generalnie powiedział, że nie zdążą, że studio potrzebuje, to małe, małe niszowe studio, czyli Blizzard Entertainment, a teraz już Microsoft, potrzebuje więcej czasu, aby wprowadzić zmiany do Diablo 4. No i już wkrótce powinniśmy dostać tablice rankingowe i tryb cięgi. No, powiem wam, że słabo, słabo z ich strony. To takie, ale ja wiem, że to jest takie malutkie studio, które dopiero co zaczęło raczkować i oni wcale nie tworzą wielkich gigahitów przez ostatnie 20 lat. No i dajmy im trochę tutaj oddechu. Myślę, że ogarną sobie. Jak wygooglują, jak to zrobić, to na pewno sobie to ogarną. A teraz The Last of Us Part 3 zostało w sumie oficjalnie zapowiedziane, no ale nie do końca tak naprawdę. Zaraz dowiecie się, o co chodzi. Na Planecie Gracza możecie przeczytać, że The Last of Us 3 nie zostało potwierdzone, ale Neil Druckmann przyznał, że jest najpewniej jeszcze jeden rozdział tej historii. No myślę, że powinni zrobić, no bo pierwsza część była świetna, jeżeli chodzi o fabułę, druga była nieco gorsza, aczkolwiek zostawiła takie otwarte drzwi gdzieś tam na przyszłość. Nadal nie wiemy, czy gra faktycznie powstaje, choć Neil Druckmann jednoznacznie przyznał, że na pewno kiedyś się jej doczekamy. No i mam nadzieję tylko, że nie w 2049. Wszystkiego dowiedzieliśmy się z nowego filmu Grounded 2, czyli długiego dokumentu o tym, jak powstało The Last of Us Part 2. No i na Planecie Gracza możecie oczywiście sobie zobaczyć, tu jest ten dwugodzinny dokument, ale możecie też zobaczyć go na YouTubie kanału Naughty Dog. No i ale ogólnie polecam, zamiast jakiegoś tam filmu, który będziecie wybierali na Netflixie przez 2 godziny, to obejrzyjcie sobie ten dokument. Naprawdę bardzo dużo informacji daje i otwiera oczy na to, jak tworzą się gry, ile pracy trzeba w to włożyć.
Anyway, osobiście polecam go obejrzeć, no to tak jak ja. W każdym razie Druckmann nigdzie nie przyznał, że The Last of Us 3 powstaje, wbrew temu, co w niektórych miejscach sugerują wam clickbaity. Nie mamy historii, ale mamy koncepcję. Dla mnie jest on równie ekscytująca jak jedynka, czyli tu chodzi o drugą i trzecią część w sumie i cały ten koncept. Jest odrębną rzeczą, ale ma tę linię przewodnią dla wszystkich trzech części. Czuję więc, że prawdopodobnie będzie jeszcze jeden rozdział tej historii. No i tutaj klucz to słowo prawdopodobnie, czyli generalnie mają pomysł i jeżeli im się zachce, jeżeli będą mieli wolne 5-6 lat, no to stworzą The Last of Us Part 3. Dajcie mi znać, czy byście chcieli. Ja na pewno czuję, że zagrałbym w trójeczkę, ale musi to być po prostu gra idealna, na takim samym poziomie jak jedynka. A teraz prezes Microsoftu mocno o zamieszaniu wokół Xboxa. Wcale nie powiedział mocno, powiedział tylko jedno zdanie, które jest mega logiczne i każdy deweloper by tak powiedział. Ale o co chodzi? No więc Michał Nowakowski, który od tego roku stoi na czele CD Projekt wraz z Adamem Badowskim, nie wdał się w dyskusję na temat wiarygodności niedawnych doniesień czy też potencjalnego wpływu takowych decyzji na cały rynek gier. Jakich decyzji chodzi tutaj? O ekskluzywność gier. Od jakiegoś czasu, właściwie od powiedzmy lutego 2024, coraz głośniej jest o tym, że gry już nie będą ekskluzywne. Starfield ma być na wszystkie platformy. Nie wiem, The Last of Us ma być na wszystkie platformy i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie gry po prostu nie będą już ekskluzywami. No i Phil Spencer to powiedział, że ekskluzywność gier już umiera. No więc Michał Nowakowski, czyli szef CD Projekt, powiedział, no czy mocno, czy nie, no to wy zdecydujcie. Ja uważam, że po prostu powiedział prawdę. Czyli kwestia ekskluzywności to nie jego problem, bo gry CD Projekt zostaną niezależne od platformy i to od graczy należy decyzja, do graczy należy decyzja, na którym placu zabaw będą się nimi bawić. Czyli po prostu Wiedźmin jest stworzony, no i można grać na komputerze, na PlayStation i na Xboxie. Wy wybieracie. I to jest, no powiedział prawdę, no bo co on ma do tego? Oni tworzą gry. Łatwo takim powiedzieć, no bo tworzą gry na różne platformy, bo są takim, nazwijmy to, niezależnym deweloperem. No ale wiadomo, że szefowie Sony chcą mieć ekskluzywy na PlayStation, no bo to po prostu jest większa sprzedawalność tej gry i PlayStation. Phil Spencer chce mieć ekskluzywy na Xboxa, no bo to zwiększa sprzedaż Xboxów, no to jest logiczne. A taki CD Projekt Red nie ma swojej konsoli, bo gdyby mieli swoją konsolę, no to robiliby gry tylko i wyłącznie na swoją konsolę. Tak więc to jest takie trochę Bez sensu to w ogóle napisał, ale to jest moje zdanie, no bo każdy by tak napisał. Kolejna informacja to ploteczka, czyli Star Wars Jedi Outlaws jest planowana na maj 2024. Wątpię, myślę, że to trochę za szybko. Debiutu Outlaws wypatruje wielu graczy. Ja też myślę, że w to zagram. Zainteresować ich mogą nowe pogłoski czy plotki o planowanej dacie premiery, według których gra będzie dostępna w maju po prostu. Insider Gaming opublikowało informację, że ta premiera ma nastąpić w pierwszej połowie tego roku. Potem Henderson z serwisu X czy Twitter stwierdził, że obecne plany zakładają premierę w maju tego roku, ale zastrzegł, iż biorąc pod uwagę tendencje panujące w Ubisoftie, może dojść do opóźnienia. Czyli po prostu powiedział tak, potwierdzam to, co powiedział Insider Gaming, ale jednocześnie chcę być tutaj, chcę sobie zostawić furtkę, drzwi otwarte i mówię, ale wszystko może się zmienić. To uwaga, ja też jestem takim insiderem i też mówię wam, że Star Wars Outlaws będzie miało premierę w pierwszej połowie 2024, ale też uważam, że może się wszystko zmienić, bo ostateczna decyzja należy do Ubisoft. Tak więc macie ekskluzywną informację prosto od Wygrywa. Niektórzy z graczy lekko żartobliwie sugerują premierę 4 maja. No i powiem wam, że to miałoby mega sens. 4 maja, czyli May the 4th, to taka rocznica Gwiezdnych Wojen, taki dzień Gwiezdnych Wojen, no bo wiecie, May the Force be with you, May 4th, czaicie, a jeżeli nie czaicie, no to przykro. Anyway, na 8 lutego zaplanowano konferencję Ubisoft dla inwestorów, więc możliwe, że wtedy dowiemy się więcej odnośnie terminu premiery po prostu Jedi Outlaws. No zobaczymy, ja mam nadzieję, że tak będzie. 8 lutego to jutro, oczywiście zależy, kiedy oglądacie ten materiał. Tak więc no po prostu oczekujcie w przyszłym tygodniu nowej porcji świeżych wiadomości. Uncharted 1 prawdopodobnie otrzyma remake albo remaster. W sumie to nie wiadomo. Naughty Dog pracuje według plotek nad odświeżeniem wersji przygód Nathana Drake'a. Na ostatnim State of Play doczekaliśmy się zapowiedzi odświeżonej wersji Until Dawn na PlayStation 5. No i powiem wam, widziałem screeny porównujące te dwie wersje i wygląda o niebo lepiej, a nawet o dwa nieba. Nieco wcześniej swoją premierę miało The Last of Us 2 Remaster. Wygląda na to, że remastery są po prostu takimi nowymi remake'ami filmów w Hollywood. Wszyscy chcą po prostu robić stare gry na nowo, bo jest po prostu łatwiej. No ja im się nie dziwię. Ja na pewno nie grałem w żadną grę z serii Uncharted. Nie wiem, polecacie? Dajcie mi znać. Ale na pewno w taką nie wiem, remaster czy remake, na pewno bym zagrał, no bo jest to pierwsza część, no i fajnie zacząć od pierwszej. Autorami powyższych doniesień są John Clark oraz Nick Baker, czyli współzałożyciele Xbox Era. Drugi z wymienionych dziennikarzy w przeszłości dzielił się wieloma sprawdzonymi informacjami, dlatego niewykluczone, że zostało to również po prostu przekazane w dobrej wierze i jako po prostu według niego prawdziwa informacja. Insider podkreśla, że ostateczna decyzja, o oczywiście, czyli zostawił sobie otwarte drzwi, czyli ostateczna decyzja nie zapadła, a Sony po prostu może się wycofać z tego pomysłu. Pierwszy z wymienionych insiderów dodał także, że obecnie nic nie wskazuje na to, jakoby że projekt miał powstać. Czekajcie, jeszcze raz. Pierwszy z wymienionych insiderów dodał także, że obecnie nic nie wskazuje na to, jakoby za projekt miało odpowiadać Naughty Dog lub Bluepoint Games. Obecnie nie wiadomo, kto dokładnie ma przygotować odświeżoną wersję Fortuny Drake'a. Oby jakieś dobre studio. No oby Naughty Dog, no bo czemu nie? Nie chcemy chyba niespodzianek, co nie? A teraz Capcom przygotowuje 5 gier z serii Resident Evil. O jakich tytułach mowa? Możecie przeczytać na Planecie Gracza albo usłyszeć ode mnie, jeżeli jesteście na tyle leniwi. A mam nadzieję, że jesteście. Znany internetowy leaker związany z horrorami znów donosi o Resident Evil. Jego zdaniem w przygotowaniu jest co najmniej 5 gier. Znany internetowy insider Dusk Golem. To nawet ja o nim słyszałem przed założeniem kanału. Wiele razy dawał znać, że jest całkiem nieźle poinformowany o planach Konami w związku z Silent Hill czy Capcomu z Resident Evil. Specjalizujący się w horrorach leaker dostał podobno niedawno całkiem ciekawą informację o kolejnych grach z cyklu o zombie. Jak czytamy w poście na Reddicie, leaker podkreśla, że w przygotowaniu jest co najmniej 5 gier Resident Evil, w tym Resident Evil 9. Jeżeli chodzi o Resident Evil 9, no to wiadomo, myślę, że Resident Evil 9 i 10, myślę, że remake piątki i remake szóstki oraz jakieś, powiedzmy, dodatki do tych gier. Może jakiś dodatek do Resident Evil 9, no to to już mamy 4 gry i jakiś super tryb do Resident Evil Remake 4 i już mamy 5 gier. Zobaczymy. Do tego jedna z nich ma ukazać się mniej więcej w okolicach 2.6, 2.7, ale na razie nie zamierza przedwcześnie zdradzać tych informacji. Uważam, że nie zamierza zdradzać tych informacji, ponieważ on nie ma pojęcia po prostu, co to są za gry. Nie wiemy, czy chodzi o wspomnianą już dziewiątą odsłonę cyklu, ale zgodnie z poprzednimi wydawnictwami Capcomu może podejrzewać, że dziewiątka nadejdzie, ja po prostu czytać nie umiem, jest za wcześnie. Dziewiątka nadejdzie do nas wcześniej. No też myślę, że powinni skupić się na dziewiątce, a dopiero później zająć się remake'ami. Możemy jedynie zgadywać, czy chodzi o oczekiwane od dawna Code Veronica, Resident Evil 5 remake, a może coś zupełnie innego.
Możliwe pozostaje to, że jedną z potencjalnie najbliższych gier w planach jest wspomniane dziewiąte Resident Evil. Jeżeli wierzyć sporym przeciekom, gra tym razem postawi na mitologię amerykańskich legend, w tym kryptydy, nawiedzone miasteczka i tak dalej. Powiem wam, hell yeah! Bardzo, bardzo fajny pomysł. Gracze na Reddicie zgadują, że w planach Capcomu może być odświeżenie Resident Evil 5, Code Veronica, Resident Evil 9, Resident Evil Revelations 3, a także osobna gra związana z Hankiem, której istnienie wyciekło jakiś czas temu. No to macie listę pięciu tytułów. Jak myślicie, czy te właśnie tytuły powstają, czy może macie na myśli coś innego? Dajcie mi znać oczywiście na każdy z dzisiejszych tematów w komentarzach poniżej. Na razie!